Hello, witamy Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii. Na następnej wyprawie widzimy, śnieg popuścił. Będzie fajnie, fajny las. Pochodzimy dzisiaj. Tak więc zapraszam do oglądania. Dobra, jeszcze mamy starą łopatkę, wzięliśmy. O, jak samochodem to mogę brać tą. No i dobra, uruchamiamy sprzęcik. No i zaczynamy. No kur, brak cewki. Łączymy się z cewką. Jesteśmy. siedemnaście herców. Oto zaczynamy. Mamy pierwszy sygnał, nawet nie wiem ile, bo mam panel w kieszeni, ale za chwilę to sprawdzimy, tak z ciekawości. trzydzieści pięć, trzydzieści jeden. Sprawdzimy, co to jest. Może tak bez wyłączania. Jako pierwszy sygnałek zawsze się tak pokazywało. Pamiętam. Nie, coś. Uh. No. Kawałek folii złotka aluminiowego. Dobra, no idziemy dalej. No, pierwszy sygnał zaliczony. Drugi sygnał to raczej kawałek monety Reichspfenniga zjedzonego już przez czas. A coś mamy, no ale to raczej nie sreberko. No star, Big Star. Mamy jeden sygnał tutaj. Trochę głębiej, to może też. O, no mówiłem. Spodnie były. I te. Sorry za kamerę. Zamek, widzicie? Spodnie były Big Star. No już mamy coś starego, ale to już jest z maski przeciwgazowej albo coś w stanie takim agonalnym. Bo tak. Czy z uszczelka rozleciało się. Taką ozdóbkę z chomunta, z konia, z pasu.
Wydaje mi się, że tu kiedyś były pola uprawne, no i tak na pewno było. Taka podstawka figurki ołowianej. Taką kolega znalazł iglicę, nie wiadomo co to jest, ale dosyć ciekawe. Coś starego. O, tutaj widać monetę. Teraz ją wyciągniemy. Co jest za moneta? Wow! Jeden w penning, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok. Uh, aluminium. Już mi wypadło. Guziczek z łóżkiem. Zwykły. Guzik. Był sygnał i widelczyk plastikowy, a coś tam może jeszcze będzie. A pod widelczykiem była płytka akumulatorową. akumulatorową. W takim lesie chodzimy. Tędy pójdę do góry. Jakiś skubelek, stary klucz, coś takiego. Coś w tym stylu miedziany. Łuska. O. Mamy jakąś monetkę. Jakieś krosowcy przejeżdżali. Z niczym monetkę mamy? Taką płaską? Taką wytartą? Monetka o nic. Tak nazwijmy tą monetkę. Wycieruszek kompletny. A może to nie była moneta? Nie wiem. Kawał miedziuchy. Weźmiemy. O, taki lasek jeszcze chodzimy. Szału nie ma, no ale jak to jest? Raz jest, raz nie ma. No to łuska, kolega z nas naszedł. O, to jest Mosin. Może będzie więcej.
Znaczy to była łuska mauserowska. Dobrze, że P R L. A czemu dobrze? Bo walnąłem łopatą. dwadzieścia groszy. Ha. No, no, ale nie, tak się bardzo nie skrzywiła. <laughs> Myślę, że jest w gorszym stanie. sześćdziesiąty piąty rok. W miarę. Patrzcie się, stara harmonika. Rozwalona. Wow, historia. Zobaczymy, co tu jest. O, monetka. Jaka? No, wytar, wycierł. Kompletny. Kompletny, ale to będzie ta austriacka chyba. Szkoda, że nie sreberko, idziemy dalej. Idziemy na dół. Musimy przejść. Wow. Ładny śmietnisko, czaszka. Może coś będzie.
Idzie kurwa ta blaszka.
O. No to taki bardziej monetowy sygnał był. O, coś za rozległy. Na monetę.
Muszę tego pointera chyba wyeliminować.
No, jakaś gwiazda. Odznaka jakaś rosyjska.
O kurwa.
Ale, ale w strasznie złym stanie. Jakieś rosyjskie oznaczenie oni mieli takie gwiazdy.
To jest gwiazdka z pagonu chyba.
Albo z pagonu, no albo rosyjska z tym sierpem. O, będzie może coś widać.
Patrz.
Albo z pagonu, nie?
A czerwona to jest sobie.
No to rosyjska będzie.
W domu ją trzeba doczyścić.
Zobacz tak. No, no to jakaś gwiazdka. Ale bardziej tu będzie ten młody sierp, bo już tu widać zarysy są tego sierpu. Może być z pagonu, albo to oznaczka.
Jakiś oficer nosił. Ślimak.
Wystrzelona łuska Mauser.
Ostatnio, żebym takie coś znalazł, nie wiem, co to jest. Wygląda jak nabijka z guzika albo.
Pokaż. No, guzika. No. Proszek niemiecki, jeszcze tu ślad został. No to S S mani tu ganiali. Albo, albo żołnierze Wehrmachtu. No ale łamane łóżko, no ale jest groszek niemiecki. Tak może lepiej widać. Takie wbite w ziemię, znaczy się, że tu było kiedyś pole. Zwierzęta wypasali. A teraz jest las. Takie coś. Łuska placek. Ha. Jakiś pierścień. Z jakimś tym. No nie wiem. Ale dosyć ciekawe znalezisko. Takie coś miedziane. Paska albo konina, albo coś. Na pierwszy rzut oka myślałem, że to złoty ząb. A to kawałek blaszki. Nie powiem wam, ten pierścionek, który znalazłem, może być z rubinem, albo i nie. Ale tak po wstępnym przeczyszczeniu, patrzcie się.
Czerwone, widzicie? Na pewno to nie ma, ma dużo lat. Sobie. Kula na grubą zwierzynę. No, patrzcie, jaka rozpłaszczona.
Monety.
Patrzcie się, kolega znalazł jeden Reichspfennig, ale odwrótka. Odwrócony. Hm. Takie rzeczy tylko u nas, nie? Się znajduje.
Tak jest.
W Polsce tego nie znajdą.
Trzeba, trzeba wiedzieć gdzie.
No właśnie. <laughs> Blaszka.
Jakieś bloszki.
Powiem wam, mega elegancka pogoda, bym powiedział. O, szukają. Dobra, no to jest jeszcze tak. No. W miarę, w miarę bym powiedział. Lasek piękny. Śnieg zszedł. <laughs> Tyle dobrze, nie? No i dobra, idziemy dalej. No tak. Wyprawa zbliża się do końca. Myślę, że no, nieźle, no. Jeszcze w tamtą stronę pójdziemy. Kula jakaś, nie jest jakiegoś naboju. Wyglądała jak moneta, a to nie moneta. Biels, Bielsko, no Bielsko, kurde, no. <laughs> Bielsko. Bielsko znalazłem, o kurde. Tak, <clears throat> tak więc kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Coś tam wyszło, coś nie wyszło, zawsze coś tam jest, tak więc było fajnie. Poszukiwania się udały, śnieg zszedł, zeszedł. Tak więc jeśli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz zasubskrybować. Trzymajcie się. Do następnego. Hej.